Cześć Wam, cześć Wam. My już przy śniadaniu. Słuchajcie, dzisiaj standardowo twarożek, pomidorek, szczypiorek i kiełki rzodkiewki. Jajecznica z roślinnym kabanosem i kawałeczek naszej wczorajszej tortilli. Wcinamy i lecimy do szkoły. Trzymajcie się. Hello, hello, a my w drodze do szkoły. Idziemy. Idziemy do szkoły. No, słuchajcie, my spoceni. <laughs> O, dzisiaj upał.
O, fajnie było. Wiecie, co dzisiaj było w szkole? Byliśmy na lodach i jeszcze z ciocią.
<laughs> Tak, powracają, słuchajcie, poszliśmy sobie jeszcze na gałkę lodów, każda z nas zjadła po gałce.
Czekoladowy i czekoladowy, jak ja lubię. Dajcie łapkę.
A teraz jesteśmy już w domu i teraz szybki obiad, słuchajcie, będzie spaghetti de olio, czyli sos, czosnek i bazylia.
Lubię spaghetti. Nie, czosnek.
Oliwa, czosnek i bazylia będzie dla mnie, a dla Ciebie nie musi. Może być coś innego. No dobra, bierzemy się za robotę, a później będziemy działać dalej.
Spaghetti wolę.
Mamy, słuchajcie, makaron z oliwą, z suszonymi pomidorami, czosnkiem i bazylią. No to smacznego. Tadam, tadam, słuchajcie, jesteśmy, bierzemy się za jedzenie <laughs> jutro do szkoły. Dzieci zażyczyło sobie naleśniki, już śpi. Już dzieciątko nam zasnęło, padło. Dzień pełen wrażeń. Jutro też pewnie będzie. No, <laughs> pierwsze lekcje jutro chyba, bo dzisiaj była wycieczka. Słuchajcie, zaczynamy, lecimy, robimy sobie naleśniki. Dziecko zażyczyło sobie z dżemem, będzie miało z dżemem. A my standardowo nasze naleśniki to jest 50 gram masła. Mamy. Teraz to podgrzewamy. Jeszcze chciałam zrobić, o dobra, może się uda. Nie, nic nie mówię, robimy naleśniki. Ok, 2 minuty podgrzewamy do temperatury 70 przy obrotach 2. I zaraz jesteśmy. Dobra, słuchajcie, jest. Lecimy dalej. 600 gram mleka. Tyle. Tak, to lecimy. I my to odstawimy, słuchajcie. Dobra, lecimy najpierw mleko.
Statek z nowoczesną bronią dociera do jugosłowiańskich portów. Dla Amerykanów
570.
stanowił przewagę taktyczną i nie chcieli być
Prawie 580, czyli jeszcze kapka. Tadam. To musimy kupić mleko sobie. I jest 600.
Za żelazną kurtynę.
I dalej.
Oddziałów pod osobistym kierownictwem.
250 gram mąki pszennej.
Po śmierci Stalina stosunki ze Związkiem Radzieckim ulegają poprawie.
Tadam.
Tito nie chce jednak wrócić do bloku wschodniego. W obliczu zimnej wojny stawia swoje rasowe
Dobra, poszło 260, 10 więcej. 4 jajca. No to lecimy.
Delta.
Miseczka i jajcoki.
Zostały założenia dla pokoju z Jugosławii spotkali się przedstawiciele sporo na zachodzie.
I lecimy. No, to trzeba kupić jaja.
Tito staje się inicjatorem organizacji państw niezaangażowanych, Sojusz Państw z Afryki, Ameryki Łacińskiej i Azji.
<laughs> Raz, dwa. O, spadła skorupka. Skorupka.
Jugosławia cieszyła się wielkim prestiżem na świecie, przewyższającym jej rzeczywiste znaczenie.
Okej. Ręka. Wyjęte.
Dochody rosną. Na zachodzie Jugosławia jest uważana za modelowy kraj liberalnego socjalizmu.
A jeszcze jedno jest. Ok.
To wzmacnia również solidarność kraju.
3. I jeszcze jedno, czwarte. Ciach. Tak.
Prawie 3/4 wszystkich obywateli określa swoje relacje z innymi grupami
To trzeba nabyć jajca, bo zostało tylko 9, to tak jakby nie było. <laughs> Tak to u nas działa.
tylko 5,3.
Dobra. Opłukujemy ręce. Gdzie tu wszystko?
Niektóre narodowości łączą także więzi rodzinne.
Mamy. Ok.
Były jednak duże różnice. Serbowie i Chorwaci często wchodzili w związki małżeńskie.
Słuchajcie. 4 jajcoki zlane, przelane są.
Serbowie i Chorwaci
Lecimy dalej.
Jugosłowiańska tożsamość została zbudowana po II wojnie światowej i w pewnym stopniu spełniała swoje zadanie.
Ciach. Szczyptę soli. No to damy szczyptę soli.
Ale tylko poprzez żelazną kontrolę
No to szczypta to szczypta, nie? To jeden bzyk. Dalej. Pokrywę z miarką.
Obywatele Tito cieszą się
20 sekund, obroty 4 i zaraz jesteśmy. No i jest, no i jest. Co mamy?
Przyjeżdżają 3 miliony zachodnich turystów, a po stronie
No dobra. Jest. Ok, wyrobione. I teraz odstawiamy na pół godziny i za pół godziny będziemy sobie smażyć.
Gmina Tisno na wyspie Krk na Półwyspie Dalmatyńskim.
I ja, no dobra, nie wiem czy pół godziny, bo się zastanawiam, czy nie zrobimy czegoś jeszcze.
Na początku lat 60.
I chyba tak. No dobra, no to się bierzemy. Odstawiamy to i bierzemy drugie naczynie.
Ponieważ są już w miastach.
I to będzie mój autorski przepis na nasz chłodnik. I zaraz jesteśmy. To słuchajcie, lecimy. Użyjmy naszej nakładki krojącej. Da, da, da.
Przyjaźń łączyła Wallace'a z Taylorem.
Poszalejemy. Nie osłonę noża, nie. <laughs> Nie chcemy osłony noża.
Richard w końcu główną rolę w dramacie wojennym jako bohaterski strzelec partyzantów w czasie II wojny światowej.
Słuchajcie, i będziemy dzisiaj nie plastrować, tylko będziemy tarkować.
Film sprawia, że gwiazda Tito świeci jeszcze jaśniej i stawia High w centrum uwagi.
Także użyjemy jasne do góry. Ciach, ciach, ciach. Będziemy używać tych tareczek. No dobra, słuchajcie, ja zaraz przygotuję sobie warzywa, które chcemy starkować i zaraz jesteśmy. No dobra, słuchajcie, to lecimy. A to gdzie? No, tu, wróć, już, no. <laughs> Mam znalazłam.
Przecież materiał
Dwójka do góry, jasne, nie? Jasnym do góry, bo będziemy ścierać. No i dobra, mamy to.
Nikt nie wie, co się stało z Jugosławią,
I teraz tak, cienko czy grubo? Zrobimy grubo, żeby było co gryźć. Spróbujemy na grubo, nie? No dobra, to lecimy. I stop. I zobaczymy, jak to jest to grubo.
Plan wojskowy jest dowodem sygnał kryzysowy.
Okej, tak. Będzie dobrze.
Chodziło o otwarcie Z.
Wyjdzie. No to lecimy na grubo.
Że zaopatrują się na
Rzodkieweczki. <laughs> Widzieliście? <laughs> Wyskoczyła 6 dużych rzodkiewek i 3 małe ogórki. No czyli takie średnie.
Józef umiera 4 maja 1980.
Raczej średnie. Dobra. Byle.
Jej ciało zostaje przewiezione przez Jugosławię pociągiem prezydenckim. Dziesiątki tysięcy ludzi stoją wzdłuż linii kolejowej.
Mamy.
35 lat.
Mamy, słuchajcie, przerzucam to do garka od razu sobie. Garku bądź.
Wielu ludzi obawiało się, że Jugosławia się wraz z
Ok, mamy rzodkiewki i ogóreczki.
Trumna zostaje wystawiona w parlamencie.
Lecimy dalej, to nie koniec.
Do Belgradu wjeżdża pół miliona ludzi stoją
To nie koniec, słuchajcie. Pęczek koperku jeszcze do tego będzie i ja mam buraki. 3 takie średnie, ugotowane, podłużne buraki.
Zadają 5 Jugosławię.
I też damy na grubo.
Zamieszki.
I mamy to.
Albańczycy, którym się uciskamy. Nie chcą
O, zabiłam kogoś w kuchni. <laughs> Nie, nie, nie zabiłam. Dobra.
W marcu 1980 i nie zostają
Zaraz nastawiamy. Opłuczemy sobie ciasto na naleśniki nam odstawiliśmy, pracuje. A co to? A, słuchajcie, dzieci zbiera Super Wings, Zingsy. I teraz tutaj jakiś wiatr. Jest. <laughs> Został w kuchni. No dobra. Ściągamy.
poprzez rotację
Zaraz se opłuczemy. Po takim użyciu, słuchajcie, jeżeli to są warzywa, tam nie dodaliśmy żadnego tłuszczu, niczego, to przecież to, słuchajcie, wystarczy spłukać pod samą wodą. Tego wcale nie trzeba myć, tej nakładki krojącej. Więc jakby opłukujemy pod wodą i mamy czyste.
Codziennie nowe ceny.
Dobra.
Dla czterech osób kosztuje milion prawie.
Wygarnięte. Pamiętajcie wyjąć. Zawsze. <laughs> Bo inaczej zmielicie i nie będzie. Dobra.
Zagraniczni pożyczkodawcy zachęcają.
I do tego jeszcze chcemy koperek. No to lecimy z koperkiem. Koperek wrzucamy już bezpośrednio do naczynia.
Długi Jugosławii stały się
Mamy piękny koper, zobaczcie. Cudny, nie? Ciach, tu weźmiemy go, słuchajcie, na rozdrabnianie.
Gwałtownie wzrasta inflacja.
Już.
Paraliżuje Jugoslowieńskie służby specjalne mają do roboty więcej.
Idę do was, tylko sobie noża. O. Dobra. I tu szukamy ziół. O, ucieka mi koperek. Koperek. Mamy koperek. Typowo nawet koperek. No to co? Od 5 do 40 gram. Kroimy.
Żeljko Kekić łamie żelazne zasady i otwarcie mówi o swojej działalności.
20 damy. Cały ten górny wiechać.
Najbliższy.
Pokrywa. 4 sekundy, obroty 8 i zaraz jesteśmy. No i jesteśmy. I zobaczcie. <laughs>
To tak zwani
Ściachany koperek. Wygarniam.
niepodległym państwem chorwackim.
Wygarniam.
Przez 10 lat
I teraz słuchajcie. Teraz do tego trzeba dodać maślankę.
Jugosławii.
Maślankę, kefir, jogurt naturalny, kto co lubi.
Działań by za pomocą gróźb i przemocy. Kekić.
Ja mam kefir i dodam chyba kefir, wiecie? Tak się zastanawiam.
Zobowiązani do ochrony.
Dobra, zaraz jestem, momencik. No dobra, jesteśmy. Słuchajcie, ja mam maślankę, którą mamy z masła. Siach, wlewamy, żeby nam się, żeby ją wymieszać. Ha, ha, ha. Widzicie? Takie niespodzianki.
Się okazuje, że to specjalnie
Czary mary. Proszę, zobaczcie. I jutro mamy jajco na twardo i maślana. Chłodnik nasz. Już, słuchajcie, ustawiam obroty na czwóreczkę, żeby na piąteczkę, czwóreczkę, czwóreczkę. 5 sekund. Dobra. Czy nam się wymieszało? Tak. Tak, zobaczcie. Jał, jest, jest, jest. <laughs> I teraz tą maślanką zalewam nasze starte warzywa. Widzicie? Czy nie widzicie? Zobaczcie. Przelewam wszystko. Jest, jest, jest. Biorę łychę. Dużą tą mam. Sól. Słuchajcie, odrobina pieprzu.
Modelarstwa Violetta wolny czas najchętniej spędzałaby w biurze.
Mieszamy.
Witam Was bardzo serdecznie w Postaw na Milion.
Do tego zsiadłe jajo, <laughs> jajo na twardo. <laughs> Zobaczcie. Upał, gorąco. O, a my pyszne. Pożywna. Pycha. To się schłodzi, postoi w lodówce przez noc. Wiecie co jeszcze? Tak. Tu bym dała jeszcze kapkę czosnku. No, wiecie? Ząbek. Może nie, bo dziecko nie będzie jadło. No dobra, nie. Zostawiamy na noc. Mamy to już gotowe. No i co? Jajca i tyle. Słuchajcie, a ja mam 12 800 kroków. Myślę, że dobijemy do 13 tysięcy <laughs> dzisiaj.
Taki to był dzień latający. Nie poszłam już na swój dodatkowy spacer, ponieważ nie bardzo się czuję, a i tak ilość tych kroków po prostu jest olbrzymia. Jednak nie, wiecie co, jednak nie daje mi spokoju <laughs> ten czosnek. Tak, będzie lepsze, jak damy czosnek, tylko ja go już nie rozdrabniam teraz w Thermomixie, tylko z odrobiną soli. Już Wam pokazuję, jak ja to robię. Dorzucę, będzie bardziej wyrazisty nasz chłodnik. Zobaczcie. Jest sól, jest czosnek i jest widelec. Haha. Dodam. I lecimy. I lecimy. I mamy to. I bardzo drobno rozgnieciony, rozdrobniony czosnek na miazgę. Właśnie chodzi o to, żeby to był jak najdrobniej, tak? On nie ma być posiekany w kawałeczki, tylko on ma być taką pacią. W moździerzu można by było to też zrobić. Ugnieść go tak, utrzeć z tą solą, żeby on był utarty i wrzucić go. Dlatego nie żaden wyciskacz do czosnku, nie w Thermomixie, żeby go rozwaliło, posiekało, tylko właśnie roztarło. <laughs> Haha. No widzicie? Także nie wszystko i nie zawsze. Ale dajemy radę. Wow, jest. I teraz to, słuchajcie, wrzucam do naszego chłodnika na noc do lodówy. A jutro w tym upale pycha, nie? Przechodzę, zimna. Można troszeczkę, słuchajcie, dodać, jak ktoś chce sobie rozrzedzić, to może dać mniej warzyw, a więcej na przykład maślanki czy kefiru. Mówię to już wedle uznania. No to co, słuchajcie. No, już jest pyszne. A jutro jak to się przegryzie wszystko razem, to będzie bajka. No dobra, no to na dzisiaj tyle. A nie, jeszcze naleśniki jeszcze muszę Wam pokazać, jak dziecko będzie miało przygotowane śniadanie na jutro. No dobra, zaraz wracamy z naleśnikami. No dobra, słuchajcie, to lecimy już z naleśnikami, smażymy. Ciach. Mamy część posmażoną. Zobaczcie, łycha, patelnia, rozgrzana patelnia. Ja już tłuszczu nie daję na tą patelnię, wiecie, bo tu raz, że to jest teoretycznie beztłuszczowa, <laughs> a dwa, w środku przecież daliśmy trochę masła, nie? No dobra, no to smażymy. O, tu, zaraz nam się zetnie, przerzucimy na drugą stronę, posmarujemy dżemem, bo mają być naleśniki z dżemem, słuchajcie.
Poczekam oczywiście, aż ostykną. Pokroimy, zapakujemy do pojemnika na śniadanie. Już mamy spakowane winogrona. Tu będą naleśniczki z dżemem do lodówy. No i dziecko ma do szkoły wałówę. Chciałam Wam powiedzieć, że właśnie obudził się mój małżonek z takiej delikatnej drzemki i zjadł mi już pół garka chłodnika na jutro.
Bardzo dobry.
No dobra, słuchajcie. No to by było na tyle. A nie, jeszcze Wam pokażę, jak wrzucamy naleśnikiem. Jeszcze chwila. <laughs> Musi się ściąć. Także tak. No, chłodnik wyparował. Trzeba będzie jutro... Nie no, starczy, starczy. <laughs> Trzeba będzie jutro trochę pewnie dorobić. Bo już jest zjedzony, ale jest okej. Dobrze, że smakowało. To najważniejsze. To cieszy, jak się gotuje i komuś smakuje. Nie, jeszcze chwila, słuchajcie. Nie, już jest. No, siach. Mamy. Naleśnik przerzucony, a my widzimy się jutro. Trzymajcie się, do jutra, pa pa!